Krux Neo Pro R G B Wireless. Ponownie wita w mojej ręce i tym razem otrzymujemy klawiaturę, którą już kiedyś widzieliśmy, ale jednak nie do końca. Marka postanowiła wydać nową rewizję szalenie popularnej klawiatury. Sama budowa klawiatury w zasadzie się nie zmieniła, bo nawet wymiary pozostały identyczne co do milimetra, ale wątpię, że ktoś liczył na większą sześćdziesięcioprocentową klawiaturę. Zmiany zaszły w samym sercu konstrukcji, czyli przełącznikach. Zanim do nich przejdziemy, warto też dla przypomnienia rzucić okiem na to, co najczęściej będzie znajdowało się przed naszymi oczami. Obudowa nadal jest wykonana z grubego, solidnego plastiku i nie mam tutaj zamiaru krytykować zastosowania samego materiału, a wręcz przeciwnie. Konstrukcja jest naprawdę masywna i nie ma mowy o jakimkolwiek wyginaniu klawiatury w rękach. Na przodzie znajduje się napis Krux, który mieni się, gdy patrzymy pod, na niego pod kątem. Boki nie skrywają niczego ciekawego poza czarnym plastikiem, natomiast tył został przeznaczony dla złącza U S B C, który został umieszczony idealnie po środku. Skoczmy jeszcze szybko na spód, aby upewnić się, że nie pojawiły się nóżki do regulacji kąta pochylenia, co nie jest niczym zaskakującym, bo sama konstrukcja jest wyprofilowana w taki sposób, że nie czułem potrzeby, aby w ogóle miały się tam znaleźć. Bez zmian każdy z rogów został przejęty przez gumę antypoślizgową. Szkoda jednak, że przy okazji rewizji modelu nie postanowiono, aby przenieść przełącznik do włączania oraz wyłączania na któryś z boków. Jednak takie rozwiązanie jest zdecydowanie wygodniejsze podczas codziennego użytkowania niż obracanie całej konstrukcji za każdym razem, aby użyć przełącznika. Kontynuując omawianie klawiatury, przejdźmy do nakładek. Nic się nie zmieniło w tej kwestii, nadal są to przyzwoitej jakości A B S Double Shot, więc o ścieraniu czcionki nie ma jakiejkolwiek mowy. Sama czcionka jest bardzo przejrzysta i prosta, moim zdaniem bardzo dobrze pasuje do gamingowego stylu. Warto również wspomnieć o nasmarowanych fabrycznie stabilizatorach, co nie jest zbyt częstym zjawiskiem w fabrycznych konstrukcjach, a jak najbardziej pożądanym. Przełączniki. To tutaj doszło do największej zmiany. Podobnie jak w przypadku wydania białej wersji krux Neo Pro R G B Wireless, jesteśmy świadkami zastosowania przełączników Gateron Yellow. Są to bardzo zachwalane liniowe przełączniki o dużej płynności. Przyznam, że przed użytkowaniem niniejszego modelu korzystałem z przełączników T T C Brown typu Tactile i po przejściu na omawiane dzisiaj Gaterony przeskok był ogromny. Nie tylko pod względem braku jakiegokolwiek bumpa, ale głównie pod względem płynności, która w żółtych switchach stoi na bardzo wysokim poziomie.
Podświetlenie. Co tutaj dużo mówić? Podświetlenie wypada bardzo dobrze, otrzymujemy do dyspozycji pełne R G B ze sporą ilością trybów i wysoką jasnością maksymalną. Więcej t-, zabawy światełkami otrzymamy po przejściu do aplikacji, szczególnie, że pojawiło się sporo propozycji efektów świetlnych, których wcześniej nie dostrzegłem nawet w innych klawiaturach. Koniec więc z oklepanymi efektami. Codzienne użytkowanie może być bardziej i mniej przyjemne w zależności od indywidualnych preferencji, bo klawiatura w rozmiarze sześćdziesiąt procent nie jest dla każdego. Ci, którym nie zależy na oszczędności miejsca na biurku lub osoby, które sporo piszą, nie będą faworyzować tego typu konstrukcji. Szczególnie, że trzeba przełączać się pomiędzy warstwami, aby móc korzystać ze strzałek oraz ponownie przełączyć się, aby móc pisać polskie znaki z altem. Niemniej wiadomo, że konstrukcja stworzona jest szczególnie dla graczy, którzy powinni być w niebo wzięci płynnymi przełącznikami, wysoką jakością wykonania oraz małym rozmiarem, który zaoszczędzi miejsce na biurku i pozwoli na obszerniejsze ruchy myszką. Oprogramowanie również przeszło przebudowę i jest aktualnie o wiele bardziej przejrzyste i eleganckie. Należy mieć jednak na uwadze to, że klawiatura jest wykrywana tylko wtedy, gdy jest podłączona przewodowo. Rozbudowano sekcję podświetlenia, która aktualnie zawiera ponad dwadzieścia różnych gotowych efektów świetlnych. W większości przypadków mogłem je zobaczyć na własne oczy po raz pierwszy. Możemy również przygotować własny efekt, jeśli mamy na to tylko ochotę. Z opcji językowych możemy wybrać tylko język angielski. Klawiatura krux Neo Pro R G B Wireless charakteryzuje się zgrabną, sześćdziesięcioprocentową konstrukcją. Należy pamiętać, że nie jest to format, który sprawdzi się u każdego, jednak osoby, które lubują się w nim, powinny być zdecydowanie zadowolone z wyboru omawianej dzisiaj klawiatury. Wysoka jakość wykonania i płynne przełączniki, a także przyjemne nakładki to kwestie, które powinny zadowolić gracza i nie narazić zbytnio budżetu.